Witamy w M C S Żory. Należymy do polskiej grupy kapitałowej Mangata Holding. W skład grupy wchodzą firmy z branży motoryzacyjnej, armatury przemysłowej i elementów złącznych. Branża motoryzacyjna jest jednym z najdynamiczniej rozwijających się sektorów w Polsce. By produkować efektywnie w tym sektorze, musieliśmy sprostać wielu wymaganiom i stać się firmą spełniającą najwyższe standardy. Każdy projekt klienta prowadzony jest przez dedykowany zespół. Rozpoczynamy od projektowania i planowania, aby później sprawnie przejść do wdrożenia i ciągłej pracy nad optymalizacją produkcji. Lata współpracy z klientami z wymagającej branży motoryzacyjnej przygotowały nas do wykorzystania kluczowych kompetencji w innych branżach z zachowaniem standardów motoryzacji. Dzięki skutecznej komunikacji i pracy zespołowej możemy pozwolić sobie na elastyczne działania zespołów, które pracują nad szybkim wdrażaniem skutecznych rozwiązań. W M C S przyjmujemy i realizujemy projekty kompleksowo. Własny magazyn rur jest gwarancją ciągłości produkcji bez konieczności oczekiwania na dostawę surowca. Dzięki temu realizujemy zamówienia naszych klientów w pełni i na czas. Aby sprostać wymaganiom branży, nie wystarczą już tylko nowoczesne maszyny. Pracownicy z wieloletnim stażem wiedzą, jak wydobyć pełen potencjał efektywności parku maszyn. Doświadczenie załogi jest gwarancją szybkiej diagnozy i optymalizacji procesu. Z naszej linii produkcyjnej schodzi rocznie ponad osiem milionów wyrobów, które trafiają do czołowych producentów na całym świecie. Pracujemy dla firm, które są liderami w swoich branżach. Dlatego wiemy, jak ważne jest to, żeby wytwarzać efektywnie najwyższej jakości produkty w jak najkrótszym czasie. W ciągu ostatnich pięciu lat zainwestowaliśmy ponad dwanaście milionów euro, aby jeszcze bardziej powiększyć zakres naszych możliwości produkcyjnych. Ciągle dążymy do automatyzacji procesów i unowocześnienia parku maszyn, by móc się rozwijać zgodnie ze standardami przemysłu cztery zero. Dzięki profesjonalnemu zespołowi, możliwościom prowadzenia specjalistycznych testów i badań zapewniamy wysoką jakość na każdym etapie realizacji zamówień.
Wnikliwa kontrola jakości przeprowadzona w naszym nowoczesnym laboratorium dostarcza danych potwierdzających spełnienie wysokich wymagań naszych klientów. Prowadzone pomiary pozwalają także na precyzyjne sterowanie procesami produkcyjnymi i zwiększenie ich efektywności. W M C S Żory stawiamy na najlepsze rozwiązania. Przez lata poradziliśmy sobie z wieloma wyzwaniami. Jesteśmy gotowi podjąć się nowych. Zapraszamy do współpracy.